Siema, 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 z tej strony Tom i Pot. Dzisiaj mamy z ekipą film, więc przywitajcie się, ekipa.
Jestem, ale mnie nie widać. O, dzień dobry.
Cię widać.
Dzień dobry. Jest tu film.
Siema, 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 z tej strony Tom i Pot. Tak, i dzisiaj mamy film z ekipą, tak, więc ekipa, przywitajcie się.
Z tej strony Szaruś, a tutaj Mini Cioko. Ale mnie nie widać. Też nie wiem, jak się nazywam, bo jeszcze moja mama mi nie dała imienia. Żegnam.
Aha.
Parówka, cześć. Jestem pierwszy raz na filmiku.
No to...
Jak on się nazywa? Lubi!
Nagrywa się.
Co ja mam robić? Jestem szary, zaraz was zjem. A jaki a jaki
Więc...
Ale Zosia przecież... Siema, siema!
Więc tak, ekipa, będziemy testowali dzisiaj popita.
Flecze.
I to się tak nazywa, ale ja nie wiem, co to tak dokładnie jest.
Jakiego znowu popita, o co ci chodzi?
No jakiegoś na pewno, wiesz?
O nie. Sexy. Ja nie mogę, co ty, człowieku?
Niu.
Czyli tak, dzisiaj robimy jakieś głupi
Jestem blisko.
Nie stary przychodzi.
Ja. A! Co to jest?
To mój stary, a jaki?
Co to jest?
Twój? Nie, chwila, chwila.
Ja po moim...
Dobra, już skończę.
Ale ty będziesz to 1000 lat robić.
Skończyliśmy. Nie, nie będzie, nie będzie. Teraz ty, króliczku.
Teraz ja. Nikt nie pytał!
Teraz królik. To jakby co, to jest z perspektywy pota.
A ja potem.
Nikt nie pytał.
Z perspektywy pota to jest. Dobra, króliczku, króliczku, przestań!
Teraz ja.
Ale
Nie jestem królikiem,
Dobrze.
dlaczego?
jestem owcą. Teraz ja.
Co?
Okej.
No już?
Tak. Okej, wytestowanie. Kto teraz idzie?
Parówka?
O! Parówka już była.
Nie była.
Była.
Pogadać na ten temat.
Kto teraz? Kto teraz? Nie?
Ej, ale może to być...
Ja, ja! Teraz ja! Nie, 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 nie!
I tak mnie nie widzicie.
U! Nie.
Czego chcę?
Chcesz się bić? Na litość boską trzech króli Sławomirów!